Cześć! Zanim przejdziemy dalej i zajmiemy się tą tematyką kreatywności i przejdziemy po kolei do kolejnych ćwiczeń, które pomogą stać się bardziej kreatywnym lub też kreatywną, to odpowiem sobie na jedno pytanie jeszcze bardzo istotne. O tak, żeby sobie to jakoś fajnie ugruntować i mieć wszystko fajnie rozpoczęte. To jest to, co na tym worku możemy robić. Wiadomo, że możemy uderzać kolanami, łokciami. Oczywiście zależy się od stylu, jaki to reprezentuje. Ale też mówię, co możemy, gdzie możemy też kopać, ale oprócz takich technik, jakie wykonujemy, mamy też inne możliwości, bo to nie tylko kreatywność polega na łączeniu tych ciosów i kopnięć w kombinację, ale również chodzi przecież nam tutaj o pracę na worku. Skoro pracujemy na worku i to ma być praca na worku, to oznacza, że ten worek jako przyrząd podlega troszkę szerszemu rozumieniu pracy niż tylko w rozumieniu ciosów i kopnięć. Bo oprócz tego, że będę sobie uderzał i kopał, mogę go sobie chwytać, czyli nie tylko uderzam, ale tak samo przechodzę sobie do chwytów. W szczególności jak ktoś trenuje boks tajski, to jest to normalne, że gdzieś tam po ciosach, w jakichś kombinacjach przechodzimy sobie do klinczu, do jakiegoś chwytu, wchodzi łokieć, łokieć, gdzieś kolanko. Mogę sobie partnera, w tym wypadku worek, przepuścić. Czyli mamy ciosy, kopnięcia, takie elementy uderzono-kopane. Do tego mamy chwyty. Idąc dalej, bo na pewno co jeszcze będzie z tym workiem, co możemy robić, to jeżeli on się porusza, ten worek, to również mogę sobie gdzieś przepuścić.
Połączyłem sobie chwytanie, jakieś ciosy plus przepuszczenia. Do tego mogę tym workiem manipulować. Manipulacje to było to, kiedy łapię worek, naciągam go, przy obejściu gdzieś tam worek sobie też podprowadziłem na łokieć. Tak jakbym kontrolował kogoś za jednorącz w klinczu, gdzieś za szyję, za kark, naciągnął sobie na ten łokieć. Tak samo tu mogę to zrobić. Gdzieś tam jedna ręka poszła do kontroli. Obracam, wchodzi łokieć, przechodzę na drugą, wchodzę łokciem. Czy takie elementy manipulacji mogę sobie robić. Skoro go mogę nim manipulować w postaci pociągnięcia, naciągnięcia, tak samo mogę robić z przepchnięciem, tak? Czyli tam sobie pracuję. Czyli mam przynajmniej 4 elementy, które mogę robić. I fajnie, jeżeli o tym sobie pomyślisz w kontekście pracy na worku. Tutaj będziemy robić w większości kombinacje ciosów, kopnięć. Zobaczysz też w jednej z lekcji, że bardzo dużo bazuje sobie takiej, nazwijmy to, nagraniu pokazowym, jak pracować, gdzie opieram się dużo na takiej manipulacji z workiem i pracy w bliskim dystansie z nim. Natomiast to masz też te elementy, czyli uderzenia i kopnięcia, manipulowanie tym workiem, czyli chwytanie go, gdzieś prowadzenie, przepuszczanie go i praca na nogach i przepchnięcia, odepchnięcia, wypchnięcia, gdzie sobie pracujesz, wszedł cios, jesteś bliziutko, przepychasz, robisz miejsce, wchodzisz kopnięciem. Tak samo tu możesz robić sobie to na worku. I pomyśl sobie, że taka praca w ten sposób, kiedy używasz tych czterech elementów, zawsze jak coś robisz, jest to pewnego rodzaju drukowanie, wdrukowywanie na swój system pewnych zachowań.
Więc im więcej powtarzasz w różnych nawet warunkach, czy będzie w walce z cieniem, w pracy z partnerem, później w walce, w pracy na worku, to tak naprawdę uczysz swój automat pewnych zachowań. Fajnie byłoby, żeby w walce już ten automat funkcjonował w miarę sprawnie, że tam też się uczyć, bo w walce też się uczymy czegoś. Natomiast, żeby wyjść do tej walki z jakimś takim systemem, który ma wdrukowany taki bazowy program, który pomaga nam walczyć na ringu lub też na sparingu. Także tyle w tej, chciałem powiedzieć lekcji. Nie będzie lekcji, chociaż te lekcje, które będą typowo stricte odnośnie kreatywności, za chwileczkę się zaczną. A to było, nazwijmy, takie bardziej wprowadzenie, żeby mieli jasność, co to znaczy pracować na worku i co na nim mogę robić. Co uważam, że jest bardzo ważne, żeby sobie zdawać z tego sprawę, ponieważ im większa świadomość tego, co robimy, im większą mam świadomość naszych zachowań, naszych możliwości, tym też większe mamy możliwości. Także dziękuję Ci bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnej lekcji. Dzięki.